Cześć! Zastanawialiście się kiedyś, czy Subaru jest jedynym człowiekiem przeniesionym z prawdziwego świata do świata Re zero? Dzisiaj porozmawiamy o osobie, która kryje w sobie więcej tajemnic niż mogłoby nam się wydawać po obejrzeniu samego anime. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zostawić lajka i subskrypcji, a w komentarzu napisać, na jaki temat nagrać następny odcinek. Okej, bez zbędnego przedłużania, ja jestem Mikley, a to scena, która powinna była znaleźć się w anime. Zaznaczę jeszcze, że w tym odcinku rozmawiamy o wydarzeniach z trzeciego arku serii, czyli pierwszego sezonu. Mimo to może tu pojawić się kilka spoilerów. Jednak nie wydaje mi się, aby źle wpłynęły na przyjemność oglądania nadchodzących sezonów anime. Na pewno wszyscy kojarzymy tego pana. To Al, którego pełne imię brzmi Aldebaran. Jest on rycerzem jednej z kandydatek na królową, a mianowicie Priscilli Barielle. Poznajemy go w trzecim arku historii. Wtedy też ma miejsce dość ważna scena, która niestety nie znalazła się w anime. Otóż Al zdradza Subaru, że również został przeniesiony do świata Re zero z Japonii. Z tą różnicą, że jego przybycie miało miejsce osiemnaście lat wcześniej. Mniej więcej wtedy też stracił rękę. Al został przeniesiony do Imperium Wolakia, czyli kraju, który trzy lata później został zniszczony przez tę samą osobę, która zniszczyła wioskę Emilii sto lat temu, czyli Pandorę. W trakcie tych trzech lat Al znalazł się na wyspie gladiatorów, Ginunhive, gdzie został porwany i uczyniony niewolnikiem. Później został gladiatorem i tak nauczył się walczyć. W jednym z pojedynków stracił swoją lewą rękę. Al spędził tam prawie dziesięć lat jako niewolnik walczący w Koloseum, aż pewnego dnia jeden ze strażników pozwolił mu uciec. Aby pomóc mu sfinansować wyprawę, strażnik podarował mu swój charakterystyczny czarny hełm, który Al nosi do dzisiaj. Okej, znamy już backstory Aldebarana, ale co jeszcze łączy go z Subaru poza pochodzeniem? Otóż imię Aldebaran, podobnie jak Subaru i imiona arcybiskupów grzechu, wywodzi się z astrologii. Aldebaran to najjaśniejsza gwiazda w gwiazdozbiorze Byka. Co więcej, możemy wywnioskować, że Al miał swego czasu styczność z kultem wiedźmy, ponieważ jest on w stanie ich rozpoznać. Co ciekawe, Al nie lubi, gdy ktoś zwraca się do niego jego pełnym imieniem. Preferuje krótszą jego wersję. Na koniec dorzucę jeszcze w ramach ciekawostki, że Al jest tego samego wzrostu co Subaru. Dlatego wiele osób myśli, że są oni tą samą osobą, ale w innym okresie życia. Co ciekawe, nigdy nie widzieliśmy Ala bez swojego hełmu, chociaż twierdzi on, że nosi go ze względu na ilość blizn, jakie ma na twarzy. Wiele osób nie do końca w to wierzy. Wiemy też, że według autora Al jest jedną z najważniejszych postaci w serii, co może świadczyć tylko o tym, że w przyszłości dane nam będzie dowiedzieć się więcej na temat jego pochodzenia, a być może również ewentualnego powiązania z Wiedźmą Zazdrości Satellą.
Podsumowując, Al jest pierwszą postacią, o której wiemy, która podobnie jak Subaru została przeniesiona do świata Re zero, ale na pewno nie ostatnią. Jak myślicie, jaki związek może łączyć sprawę Ala z Subaru? Napiszcie w komentarzu. A jak już tam będziecie, zostawcie również lajka i subskrypcję. A, no i mała prośba do osób czytających webnowelkę lub light novelkę. Chciałbym ograniczyć spoilery dla anime only w komentarzach do minimum. Do głębszej dyskusji zapraszam na mój Discord. Link w opisie. Okej, na dzisiaj wystarczy. Ja byłem Mikley, to było Re zero. Cześć!